Siemanko, T0okus z tej strony, witam was wszystkich bardzo serdecznie w takim krótkim odcinku, trochę informacyjnym. Pierwsze pytanie takie do was to, czy chcecie, abym nagrywał live'y, na przykład, nie wiem, gdy będę odpowiadał wam na jakieś pytania, coś w stylu Q and A, albo nie wiem, na przykład z jakiejś gry. Jeżeli tak, to piszcie w komentarzach. I takie drugie do was takie pytanie. Jaką grę chcecie, abym nagrywał, jakąś serię, może z jakiejś konkretnej gry? Oczywiście prosiłbym, żeby ta gra była jakaś starsza, nie była jakaś nie wiadomo długa. Chodzi mi głównie o to, że myślę, że mój komputer może tego nie uciągnąć. Więc jeżeli możecie, to piszcie takie jakieś gry typu, nie wiem, Slendera to raczej nie będę nagrywał, ale powiedzmy, że coś krótkiego, coś Amnezję może na przykład, coś takiego w tym stylu. Więc co, to by było wszystko. Na razie trzymajcie się, do usłyszenia, cześć.